Zdaniem. Mogliśmy tam się gdzieś powymieniać.
Ja jestem ciekawy tego oświadczenia waszego o Pawłowskim.
No zaraz, nawet zostawię ci oczywiście chwilę, żebyś mógł się zapytać, nie?
Coś jeszcze będę mógł powiedzieć?
No oczywiście, nie. Zostawię, powiem ci, że przeczytanie tej, tego podsumowania i zostawienie ciebie tak bez odpowiedzi, to tak jakbyśmy chcieli, nie wiem, ukryć się przed jakimiś niewygodnymi pytaniami od ciebie, no ja ci odpowiem, nie?
Nie, ale to jest wasze, wiesz, jakieś oświadczenie.
Tak, tylko od razu ci też mówię, że niektórych rzeczy, ciężko odpowiedzieć też na niektóre rzeczy, na które zadasz pytanie, e, bo wiesz, chroni też, chroni umowa i, i N D A-ki i tak dalej, nie?
Nie, luz, luz.
Więc to tak samo jak oni nie mogą, tak my też nie możemy o tym mówić, nie?
Nie.
W każdym razie myślę, że dam wystarczające oświadczenie odnośnie tych rzeczy. Na samym początku chcę podziękować oczywiście Tobie, dziękuję naszej widowni przed monitorami oraz naszym sponsorom, mianowicie HotPay, S F D, Extreme Hobby, Denley kropka p l, Premium Cars, partner medyczny M M L, partner techniczny StormCloud, partner pięć posiłków dziennie catering, patron medialny O dwa kropka p l, Betclic. I oczywiście przypominam, że na Betclicu macie wyjątkową ofertę, możecie skorzystać z cashbacku do pięciuset pięćdziesięciu złotych i możecie to zrobić, rejestrując się z kodem FAME pięćset pięćdziesiąt i oczywiście G B S, kod FAME dwadzieścia pięć daje Wam dwadzieścia pięć procent zniżki na cały asortyment. Czy tego G B S-a skosztujesz, jak przyjedziesz gdzieś tam do domu?
Może skosztuję, może nie. Zobaczymy, czy się dogadam z nimi na kwotę daną.
Okej. No i teraz podsumowanie. <clears throat> Od razu mówię, że jest to troszkę długie, więc też nie chciałbym, żeby mi coś umknęło, więc po prostu będę czytał.
Nie, ja, ja będę cicho. Jakby w trakcie czytania się nic nie wtrącam, sobie pytania przygotuję po.
Dobrze. Więc tak. Chciałbym, żebyście wiedzieli o kilku rzeczach. Żeby zrozumieć, w jakiej sytuacji stawiana jest często federacja. I wielu z Was pisze, pokażcie dowody i tym podobne. Mianowicie nasz kolega tutaj obok również zawsze prosi o dowody. Ale jesteśmy dużą firmą, która organizuje bardzo duże eventy i też musimy działać zgodnie z prawem. I nie możemy pokazywać screenów, maili, S M S-ów i tym podobne, bo takie rzeczy są objęte klauzulą poufności i chyba jesteś świadom tego, że gdzieś tam, e, fajnie jest się obrzucać screenami, nie? I pokazywać to. E, no ale każda umowa, którą podpisujemy, podpisujemy z zawodnikiem, zawiera taki zapis, że wszelkie ustalenia prowadzone oficjalnymi kanałami komunikacyjnymi, czyli S M S, mail są poufne i jak ktoś to robi po prostu, czyli rzuca się tymi screenami i tak dalej, no to musi liczyć się z konsekwencjami. My nie możemy sobie na to pozwolić. Nam zależy na fajnych relacjach z zawodnikami i staramy się bardzo, żeby te relacje były bardzo dobre. Zobacz, stary, ty też i ludzie, ilu zawodników pojawiło się u nas na gali. Aktualnie to dziewięćdziesiąt osób.
Mm.
Kilku osobom podziękowaliśmy ze względów wizerunkowych, ale generalnie mamy super relacje z większością. Lil Masti, Najman, Ozdoba i Bonus to chyba jedyne osoby, które miały z nami problem. Teraz jest tak, że każdy widzi, Jaki sukces odniosła federacja? Wypasione gale, najwyższa sprzedaż pay-per-view w Europie i niestety, ale czasami ktoś dochodzi do wniosku, że nagle skoro, skoro federacji tak dobrze idzie, to pora zażądać absurdalnego wynagrodzenia. I tutaj mówię, stary, właśnie o tym, co było na tej kartce, że to nie jest, stary, podwyższenie kwoty o e, na przykład pięćdziesiąt tysięcy, czy wiesz, czy na przykład o, o dziesięć procent, dwadzieścia procent, tylko to jest pod, dwukrotne podwyższenie kwoty, która i tak już podstawa była ogromna i w momencie, gdy podwyższasz tą podstawę o sto procent, to, stary, robi się obrzydliwe, stare siano, którego ja nie wiem, czy ktokolwiek, wiesz, byłby w, <laughs> byłby w stanie na to normalnie patrzeć, stary.
Mm.
I też chciałbym, żeby y, ludzie to zrozumieli. Ty wiesz, że to jest obrzydliwe siano i jako, że jest tutaj dużo ludzi z Watahy, to mam nadzieję, że no, ludzie ci ufają też trochę, więc, więc to jest obrzydliwe, obrzydliwe.
Nie, no to, je, je, to jakby ta pierwsza kwota, która już była za tamtą galę, to już jest ogromna i przewyższa moją, moje wynagrodzenie.
Już jest ogromna. Tak. A teraz, a teraz
A ta druga to już...
ta druga to już jest po prostu, no to już jest po prostu żart, nie?
Uuu.
W każdym razie, e, tak było z Lil Masti, no i niestety też z Arkiem.
Czyli z Arkiem o pieniądze poszło.
Mieliśmy jeszcze dwa takie przypadki, ale to wśród osób wewnątrz struktury. W każdym przypadku skończyło się tak samo i zawsze będzie się tak kończyć. My rozumiemy, że ktoś chce podwyżkę. Jasne, to nat- naturalny i normalny proces i uwierzcie, że większość zawodników ma ułożony plan na kilka walk do przodu. Za pierwszą walkę dostajesz tyle i tyle, jak wygrasz, no to dostajesz tam na przykład więcej, e, rozwijasz się, masz prawo e, dostać podwyżkę i tym podobne. I zawsze jesteśmy otwarci, siadamy i gadamy i jeżeli popytasz się też zawodników właśnie wewnątrz i na pewno są ludzie, którzy są w stanie się z tobą podzielić jakąś informacją, to nie bez powodu, stary, zawodnicy są, z- niektórzy zawodnicy są z nami tak długo, bo my naprawdę, stary, wynagradzamy ludzi, gdzie płacimy naprawdę horrendalne siano, tak.
Nie, no tak, pieniądze macie bardzo dobre, no porównując do innych federacji, no to elegancko.
I, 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 i podwyższamy te stawki, wiesz, gdzieś tam progresywnie, stary, nie?
Elegancko.
I nie ukrywam, że, stary, w momencie, gdy też y, ktoś się angażuje, ty się na przykład bardzo angażujesz, to jakby rozumiem to, że zasługujesz na podwyżkę, nie? Tak jak, stary, w każdej pracy, nie?
Uuu. <laughs>
Tylko że to nie może też być coś takiego, że ktoś y, zażąda, wiesz, y, na przykład plus dwieście procent, no albo plus sześćset procent, jak Arek, nie?
O.
I jakby oddaję Arkowi wszystkie stare honory, bo to był, to jest zajebisty ziomek, zajebisty ziomek.
sześćset procent chciał podwyżki. To tego nie chciałem.
I, i najważniejsze jest to, że to nie była kwota do negocjacji, nie? Arek powiedział, że to jest ultimatum i tyle.
A, a teraz w momencie, gdy ym, już widzi, że rezygnujecie z niego, to nie chciał wrócić do negocjacji i jednak obniżył tą stawkę, czy?
Czy zauważyłem, że u was jest taka tendencja, że jak wiesz, ktoś przesadzi z kwotą, to mówicie stanowczo nie i się obrażacie.
Nie, stary, bo jeżeli ktoś da ci, daje ci możliwość negocjacji e, na zasadzie, że na przykład Arek mówi tyle, my mówimy tyle i my na przykład mówimy tyle ci nie damy, Arek, ale możemy lekko zwiększyć naszą propozycję, a ktoś ci odpowiada nie, że nie, to jednak spotkajmy się tam, e, że on teraz obniża, to tu było, stary, nie.
Aha. Stanowczo.
I daję wam ultimatum. Będę z wami, jak zapłacicie mi tyle i tyle.
Mm.
No i po prostu, stary, wiesz, my nie chc- ja nie chcę, stary, i zarząd, i, ca- i cała firma, nie, my nie, nie możemy się dać, stary, terroryzować w taki sposób, no bo to jakby tak, stary, było, no to każdy by, stary, robił to samo, nie?
Mhm.
Nagle ludzie zaczynają napisać, pisać w komentarzach, że Fame M M A to są skąpcy e, i idealnym przykładem właśnie jest, e, jest Arek, bo ludzie pisali e, o Arku, że przecież wszyscy go żałują, zarzucają nam, że go nie szanujemy i nie doceniamy. Ja, stary, doskonale wiem, jaki jest wkład Arka w galę i, stary, nigdy nie odbiorę mu e, e, honorów tego, co zrobił, bo on był z nami, stary, od początku, to jest zajebisty ziomek, stary, i on zawsze gdzieś tam e, w- wspierał nas dobrym słowem, pomagał, wiesz, no tworzył z nami po prostu e, tą firmę.
Mm.
Tylko w momencie, gdy słyszysz, stary, coś takiego, że nie, nawet nie można pogadać na przykład o kwocie, no to wiesz, że coś już jest nie tak, stary, że coś, że coś nie trybi, nie?
No tak, ale będziecie szukać y, innego y, konferansjera? Tak to się mówi, nie? Konferansjer.
No ja gali nie poprowadzę, to ci od razu mówię, stary. Więc jeżeli chodzi o mnie, to ja nie dotykam prowadzenia gali. E, no kwestia jeszcze gdzieś tam przyszłości, już niedalekiej, no bo za chwilę gala, e, to zobaczymy, kto, kto będzie konferencjerem.
Mm.
Będziemy szukać, nie? Mamy już, no, my, m- mamy już, mamy już jakieś, e, jakieś osoby, gdzie rzeczywiście e, jest fajny potencjał na konferencjera. Ja, ja nie ukrywam, że gdzieś tam jest, jest jakaś ta przykrość wywołana Arkiem, bo ja, no, ja, ja totalnie jakby nie rozumiem po prostu tego, że wiesz, jesteś, że Arek był z nami od początku, no i zarzucił te ultimatum, że nie ma, stary, negocjacji i tyle, nie?
Mm.
Jest plus sześćset procent i nara, nie? No i, i, i to, to nie może być tak, że, e, że ktoś może dostać więcej na przykład niż zawodnik, który, stary, trenuje, e, który, który trenuje, który jest, e, który, który jest obijany, który przez trzy miesiące na przykład, stary, dzień w dzień musi, musi trzymać e, jakiś określony lifestyle i wiesz, i męczyć się po prostu, żeby do, doszło do tej walki.
Uuu, już takie kwoty były. Mhm.
Już nawet mogę podać przykład ciebie, gdzie ty, stary, mając cukrzycę, e, no zobacz, jak twój lifestyle musi wyglądać w momencie, gdy przygotowujesz się do walki.
Mm.
Bo mimo, że się jesteś przyzwyczajony do tego i tak dalej, to oglądając ten film o tym cukrzyku, ja sobie, stary, świetnie zdaję sprawę, że to mimo tego, że regularnie już to robisz i gdzieś tam weszło ci to w nawyk, to jak ja bym nagle e, musiał prowadzić taki lifestyle jak ty, to jestem pewien, że, stary, musiałbym się w to długo wdrożyć, nie?
Mm.
Dlatego właśnie mówię, że, że to...
Czyli co, jak nie wiadomo o co chodzi, to chodzi o pieniądze.
No pięknie to skwitowałeś, nie? No, ja jakby, tak jak mówię, nie? Wiele, wiele rzeczy można, można zrozumieć, ale kontynuа- ro, rozmowę powi- powinien kontynuować z nami gdzieś tam. Może byśmy doszli do jakiegoś porozumienia, wiesz, w, w przyszłości na zasadzie takiego, że jakby się zgodził, nie?
Mhm.
Wcześniej na jakieś tam do, nasze ustalenie z naszej strony odpowiedziałby na przykład swoją odpowiedzią i gdzieś my, byśmy się tam, wiesz, przegadywali, ale w momencie, gdy stary masz, masz koniec negocjacji i tak dalej, no to to jest... Ta, tak, tak nie może być, tak?
No nic, miejmy nadzieję, że, no, że, że teraz ludzie jak będą oglądali drugą konferencję, no to yy, i wy jakoś będziecie ży- bardziej żywiołowo zadawać te pytania, będą ciekawsze, nie będzie pauz i że będą zadowoleni. Teraz już wiedzą, o co chodziło. Ja też już wiem, o co chodziło. A pieniądze to każdy od razu wiedział, że chodzi o hajs. No ale mamy potwierdzenie. To co, życzę powodzenia, panie Boxdel.
Dziękuję, mam nadzieję, że ta gala wyjdzie zajebiście. Wstanę i gdzieś tam szacunek należy oddać, więc dziękuję ci, stary, za ten program.
Dziękuję.
Fajnie było rozmawiać i to był najdłuższy cage w moim, w mojej karierze, który prowadziłem.
Oj, na co ja usiadłem?
Dziękuję wszystkim sponsorom. Kupujcie pay-per-view z Fame T V lub z Reflinka Wardęgi. Ostatnio jest w ogóle taki, e, taki e, trend, że każdy, kto tu przychodzi, promuje swojego refa, więc jak chcesz, to możesz.
O, ja już zapromowałem dwa razy, ale tak, znaczy wiecie, ja, ja bym, mi się marzy pobicie tego rekordu.
Masz prawo.
Jaki tam mieliście rekord, że zawodnik sprzedał najwięcej? Można mówić czy nie? Bo jak ja mogę powiedzieć.
Yy, no nie, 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 nie.
A ja, a dobra.
Nie, nie, nie można z tego względu, że nie wiem, czy zawodnik chciałby się zdradzać, ile zarobił, nie?
<laughs> Tak, ale ja nie chcę powiedzieć, jaki zawodnik, nie?
Aha.
No ale powiem tak, że jak y, uda się trzydzieści tysięcy sprzedać z mojego reflinka, co i będzie ciężkie, bo na razie to średnio idzie, y, to, to będzie rekord.
Będziesz miał na psiakobusa.
Słucham?
Będziesz miał pewnie na renowację psiakobusa albo na kupienie nowego.
Nie, na karmę. Ten psiakobus to akumulator zmieniam i jedzie dalej, panie.
Aha. A on dalej jeździ?
Tak, no teraz nie rusza, bo akumulator tam trzeba podładować, ale to ten, tą sierść to się wyczyści temu, te, to, bo to mam sierścią obklejone, nie? Na karmę to pójdziesz, będzie szło. Akumulator to już tam wiesz. Luzik. No, to fajnie, jakby się trzydzieści tysięcy jak z, ogarniemy tych reflinków, to, to będzie rekord. I Wataha wtedy pokaże siłę. I oni już tutaj będę mógł gadać, co będę chciał, oni i tak będą chcieli. No walcz, Wardęga, bo dobra sprzedaż robisz.
<laughs> eee, no i co?
<laughs>
No i tyle chyba, nie? Jeżeli chodzi o tego cage'a. Dzie- dziękuję wam za oglądanie.
Tak, myślę, że tak. Spoko było, myślę.
Zapraszam również na ins- jaki ty masz ten Instagram, powiedz mi ten Instagram.
O, Instagram, właśnie wy źle oznaczacie. Zrobiłem nowy Instagram, trzeba wpisać Sawardega, podłoga Wataha. Ja tak naprawdę jestem na fe, dla...
Tak. Bo fake konta się pojawiają i pojawiają się...
Tak, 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 tak.
Ja nie wiem, o co chodzi w tej polityce Insta.
Dzisiaj oznaczyliście złe, bo ja tutaj jestem dla fejmu i dla przygody, a nie dla hajsu. I fajnie jakbym ten Instagram, no nie będę miał tyle ile Błoński, bo ja nie prowadziłem Instagrama dwa lata, a teraz chcę wznowić, fajnie mi się to prowadzi, bo to wiesz, nagrywasz te Instastory i od razu się komunikujesz z widzami.
To fajnie by było, jakby mi po tym cage'u tak z trzy tysiące przybyło followersów, to...
To zapraszam na Instagrama Wardęgi, zapraszam na mój Instagram BOXDEL. Jeżeli macie jakieś pytanie w D M-ach do mnie, no to również na Instagram BOXDEL możecie mi podesłać gdzieś tam.
Odpisujesz widzom?
Co?
Odpisujesz widzom?
Oczywiście, mogę ci pokazać.
Nie, spoko, wierzę. <laughs>
E, odczytuję wiele wiadomości, nie? Dlatego też między innymi na przykład zabolał mnie ten fakt z tym, BOXDEL pisał o dwudziestej trzydzieści dwa, bo stary, dostałem tego multum, nie wiem ile miałeś wtedy ludzi na żywo, ale naprawdę uwierz mi, że pik, e, gdzieś tam w tej godzinie, gdy to powiedziałeś, był tak.
No. Nie, to kompletnie nie, to, to nie było jakieś celowe, żeby jakoś, żeby ludzie pomyśleli, że to jest coś o Lil Masti, że ty mi zakazujesz mówić.
No, ale rozumiem, że to nie było gdzieś tam twoim tym.
Nie, nie, od razu mogę powiedzieć, że Fame M M A, o dziwo, nie miało do mnie pretensji, yy, nawet jak ich pytałem, ej, luz między nami, nie macie pretensji, że nagrałem z Lil Masti, to nie mieli.
Tak.
Nie wiem jak jest, yy, czy w serduszku nie mają żalu do mnie, nie wiem, ale oficjalnie nie mają. A mnie, no.
No nie mam żalu, no robisz se content, nie? <laughs> Lubisz viewsy, no to masz, nie?
<laughs> No.
A przy okazji gdzieś tam w jakimś stopniu też na pewno gadając o fejmie, promujesz wydarzenie i, i tyle.
No.
Dziękuję wam za oglądanie. Mam nadzieję, że, film się, że Cage się podobał i zapraszam was już do następnych Cage'i. To prowadził BOXDEL, moim gościem był Wardęga. Trzymajcie się, cześć.
Trzymajcie się, dobranoc.